Dzień dobry moi drodzy, witam was w szóstym vlogmasie na moim kanale. Mamy dzisiaj Mikołajki, ale oprócz Mikołajek, uwaga, uwaga, piszę dzisiaj również próbne egzaminy. Dzisiaj, jutro i pojutrze. Dzisiaj mamy język polski, tak, także będą takie trzy dni próbnych matur. E, już jestem w sumie gotowa na polski. E, ubrałam się i muszę zrobić jeszcze włosy, chcę sobie przypiąć taką kokardę. Ogólnie mówią, że na auli jest zimno, bo nie jest ogrzewana, więc nie wiem jak to będzie, ale ubrałam koszulę i zobaczymy, czy mi <laughs> będzie ciepło. Pokażę wam na szybko mój dzisiejszy outfit, więc mam na sobie koszulę. Trochę jest pognieciona, no ale pod tą marynarką za bardzo nie będzie widać. No i mam właśnie taką krótką marynarkę. Ona ma takie, nie wiem czy to zobaczycie, ale ma takie... Mm, ona nie jest czarna, jest taka szara właśnie z takimi, o widzicie, paskami. Proszę bardzo. E, I do tego mam zwykłe czarne jeansy z Zary. Takie, o, proszę bardzo, coś takiego. Okej, moi drodzy, zrobiłam sobie taką fryzurkę, proszę bardzo. Mam tutaj z tyłu kokardę i moim zdaniem wygląda chyba git. Cute bardzo. Teraz lecę szybko zrobić jakiś make-up, e, czyli w sumie podkład i róż, żeby jakoś wyglądać. E, no i co? I będę leciała, bo już jest ósma, na ósmą trzydzieści mamy e, zbiórkę, coś takiego, w sensie zbiórkę, no musimy być do ósmej trzydzieści w szkole po prostu. Hejka moi drodzy, wyszłam właśnie z matury z polskiego i powiem wam, że nie wiem totalnie co mam myśleć o tym. Były tematy rozprawek i powiem wam, że nie wiedziałam, który wybrać. Wybrałam pierwszy, czyli niebezpieczeństwo idealizowania rzeczywistości. Stwierdziłam, że to będzie lepsze. No i odwołałam się między innymi do lalki i do, proszę państwa, do gazu, ale nie wiem, czy to proszę państwa do gazu jest takie okej, nie wiedziałam w sumie, do czego mam konkretnie się odwołać i trochę to naciągałam, więc mam nadzieję, że jakoś mi to zaliczą. W ogóle były dziady, ja dziadów totalnie nie pamiętam, totalnie nie wiem, co w nich było, więc nie zrobiłam tych zadań. Był jakiś tam tekst, że ktoś tam mówił do kogoś, trzeba było napisać, do kogo mówi, właśnie w dziadach. I totalnie tego nie napisałam. Były, była też dżuma, to to zrobiłam. Takie spoko zadanie. Było też zdążyć przed Panem Bogiem. To w sumie tą lekturę też lubię, bo ogólnie to jest taka bardziej wojenna, więc spoko. Ym, no i co? No i były jakieś tam właśnie też bajki, jakieś dwa teksty o Matce Boskiej, to to też zrobiłam, no ale mówię, że chyba z cztery zadania zostawiłam, ale trudno, to jest tylko próbna. Yy, także zobaczymy, ile będę miała punktów.
No, rozprawkę napisałam jakoś na czterysta, czterysta słów, więc myślę, że git. No minimum to trzysta, więc, więc spoko. No i nie wiem w sumie, zobaczymy jak to będzie. Została mi, zostało mi chyba czterdzieści minut do końca czasu, więc czterdzieści minut przed końcem skończyłam, no ale mieliśmy cztery godziny, bo teraz mamy wydłużone, bo wiem, że wcześniej były trzy, teraz mamy cztery, więc mega spoko. No i jutro matematyka. Będzie fun! Po prostu nie mogę się doczekać, naprawdę, kocham matematykę. Yy, zażartuję oczywiście, to będzie katastrofa. Szczerze, myślę, że to <laughs> będzie gorsze niż ten polski. Yy, także zobaczymy, ale powiem wam szczerze, że naprawdę nieźle się bawię na tych maturach yy, próbnych. Podoba mi się naprawdę ten klimat, że losujemy sobie numerki i tak dalej, ale powiem wam, że było dosyć zimno na tej auli, a ja byłam w koszuli i w marynarce. Ale dałam radę, potem już po prostu pod koniec tak ręce mi zamarzły. E, I wylosowałam numer siedemdziesiąt i siedziałam tak w sumie pod koniec auli, na końcu, więc no tak, ale po prostu nie wiem, nie wiem, zobaczymy co będzie. Już w ogóle już jest cała matura w internecie, więc potem sobie to przejrzę, hmm, chyba bez odpowiedzi na razie, ale zobaczymy. Ogólnie stoję na tym parkingu już chyba z pół godziny, ale to dlatego, że po prostu z wszystkimi dzielę się wrażeniami po tej cudownej maturze z polskiego. I w ogóle powiem wam taki fun fact, że oglądałam wczoraj sobie godzinny film z lekturami i był tam Lament Świętokrzyski i był motyw mm, Stabat Mater Dolorosa i to był motyw jakby matki cierpiącej po stracie syna Jezusa, Matki Boskiej. No i czajcie, że był dzisiaj tekst, dwa teksty do porównania właśnie z tą Matką Boską, że ona płacze po stracie dziecka i ja zapomniałam, jak się ten motyw nazywał, wiedziałam tylko, że coś tam Dolorosa i ja napisałam motyw Dolorosa, <laughs> więc nie wiadomo w ogóle, czy oni mi to zaliczą. Zobaczymy. A teraz zadzwoniłam do Kontai, to jest taka restauracja z tajskim jedzeniem. Zamówiłam sobie pad udona z kurczakiem, więc za dziesięć minut mam go odebrać, także jedziemy odebrać do Kontai moje jedzonko na dzisiaj po maturze, należy mi się, <laughs> także jedziemy, let's go. Proszę bardzo, wróciłam, mam tutaj pad udona z kurczakiem, proszę bardzo, coś pięknego. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Pałeczki, także będzie jedzone. Jadę do domu teraz, bo już jestem naprawdę bardzo głodna, nie jadłam nic od rana. Proszę bardzo, piękny pad udon, dostałam w ogóle jeszcze jakiś rabat na dziesięć złotych, także, także tak i po prostu aż mi ślinka cieknie, nie mogę już się doczekać, aż to zjem. Jestem taka głodna, masakra. Życzcie mi smacznego.
Słuchajcie, przyjechał właśnie mój dziadek na Mikołajki i przywiózł nam wielką torbę słodyczy dla mnie i dla moich braci. W sensie każdy z nas dostał po takiej torbie. I robimy unboxing i pierwsze co widzę to mamy kalendarz adwentowy z Milki. Czyli otworzymy sobie sześć okienek. Ja już mam taką straszną ochotę, więc otworzę sobie pierwsze okienko. I mamy pierwsze okienko. Mamy coś takiego. Także szybko szamam. Dalej full mandarynek. Standard. Full takich jajeczek. Do tego Kinder Niespodzianka. Jakieś takie Kinder Mini Friends. Fajne. Coś takiego. O Jezu, moja ulubiona czekolada, ta świąteczna. Uwielbiam, jest przepiękna. Złote misie Haribo. Tutaj mamy Snickersa. Full Knoppersów. Kolejne, kolejne jajko niespodzianka. Kinder Delice. I jeszcze jakieś tam inne cukierki. O, i jeszcze koperta. Aha, jeszcze tutaj jest y, Mikołaj z Kindera. Uwielbiam te czekolady. Serio, uwielbiam, także wow. Będę na pewno sobie brała do szkoły. Także dziękuję bardzo. Jak już tutaj stoicie, to otwórzmy sobie od razu kalendarze adwentowe. Pierwszy to będzie z Neonail, więc zobaczymy, czy na Mikołajki przygotowali nam coś takiego, wiecie, fajniejszego. Okej, mamy tutaj zwykły lakier, ale zaraz zobaczymy jaki. Wiecie, że mój ulubiony kolor to jest czerwony. Mamy tutaj kolor o nazwie Best Xmas Ever. Proszę bardzo, tak prezentuje się kolorek. Już wam odkręcam. Piękny czerwony kolor. Następnie kalendarz z Onlybio, słuchajcie, i numer sześć. Uuu, jest taka dosyć większa. Ja chyba podejrzewam, co tutaj może być. Tak, Jezu, wiedziałam! Wiedziałam, mamy tutaj czekotubkę. Wow, proszę bardzo, jest czekotubka. Kocham czekotubkę, ale w ogóle fun fact, ja wolę tą karmelową, nie wiem, czy nadal są dostępne, ale no wolę tą karmelową. Okej, i mamy dwa kolejne kalendarze, tym razem z Kinder. Zobaczymy, czy tutaj na Mikołaja nam coś Kinder y, przygotował fajniejszego. Okej, mamy tutaj szóstkę. Uuu, dobra, mamy, uwaga, Chocobonsa. Proszę bardzo. Kalendarz z herbatkami, czy będzie też jakaś taka może świąteczna herbatka? Tutaj mamy szóstkę. A nie, bo dzisiaj będzie chyba kawa, wiecie? Tak, mamy... Uuu, ale cool. Mamy, słuchajcie, zimowy grzaniec. Okej, moi drodzy, dostałam również Mikołaja od moich rodziców. Są tutaj Pringlesy, tutaj toffee, żelki, jakieś tam inne żelki, także dziękuję bardzo. Idę szamać i montować, słuchajcie, dzisiejszego vlogmasa, gdzie mój chłopak kupił mi ubrania, także Jeśli tego nie widzieliście, to koniecznie was tam odsyłam.
Będą ciągi, gdzie nie będzie tak łatwo to zrobić, albo po prostu nie będziemy pewni, no bo jednak to matura.
Powiem wam, że strasznie mi się nic nie chce, mamy już godzinę dwudziestą. Ja właśnie przesłałam film na kanał, więc lećcie koniecznie obczaić, jeśli go nie widzieliście, bo jest naprawdę bardzo fajny. Jest to oczywiście vlogmas, ale w takim fajnym, innym stylu. <laughs> Tak, ja teraz powinnam pojechać po czarne długopisy, ale wiecie co, tak mi się nie chce. Naprawdę nie chce mi się, ale chyba muszę to zrobić, no bo nie będę miała czarnych długopisów na jutro. Chciałam jeszcze sobie porobić arkusze z matmy. Ym, tak z dwa, coś takiego, więc zobaczymy, czy dam radę yy, zrobić, jak wrócę. Zobaczcie tylko, ile śniegu leży u mnie na podwórku. I jeszcze do tego pada teraz deszcz. Dostałam od taty takie coś, jest to taki płyn do odmrażania szyb i powiem wam, że wystarczy, że tym spsikam szybę, która jest zamarznięta po całej nocy i od razu dosłownie nie muszę skrobać, po prostu ta szyba jest odmarznięta. To jest dosłownie game changer i polecam wam, jak musicie skrobać szybę. To jest coś cudownego. Czekam, aż mi się auto od, y, od, nie odmrozi, tylko nagrzeje i jedziemy do sklepu po te długopisy czarne, bo no muszę mieć je na jutro. A dzisiaj pożyczałam właśnie od, ym, od Zuzi i od Natalii, więc jutro będę miała już swoje. Let's go, zabieram was ze sobą, ale mam dwie kreski baterii, więc mam nadzieję, że mi się nie rozładuje aparat, a jak tak, to najwyżej nagram dla was yy, telefon. Dobra, słuchajcie, przyjechałam. Przyjechałam dosłownie pół godziny przed zamknięciem sklepu tutaj, więc lecimy szybko do Tediego. Myślę, że tam Myślę, że tam będą długopisy, bo tutaj nie ma za wiele sklepów i mogłabym się też przejść w sumie do Dealza, do Sinsaya i tak dalej, pochodzić i wam ponagrywać, jakie są fajne jakieś takie może świąteczne rzeczy, coś takiego, zobaczymy. Cute w ogóle rzeczy są w Sinsayu na święta, zobaczcie, w ogóle są takie kubeczki słodkie. W ogóle uwielbiam, byłam w Tigerze i tam naprawdę są mega śliczne, także jak szukacie jakieś, to tam polecam wam pójść. I tak patrzę, naprawdę ogólnie bardzo dużo jest tych rzeczy świątecznych, więc naprawdę od wyboru do koloru. Jak czegoś szukacie, ja też właśnie myślę, żeby sobie poozdabiać jakoś pokój. No i tutaj są naprawdę bardzo fajne rzeczy. Tutaj macie jakieś właśnie świeczki. O, ale ładna.
Taka o zapachu chyba choinki. Tutaj są z kolei takie miseczki też bardzo ładne. Zobaczcie, tutaj mamy kalendarz adwentowy z biżuterią i powiem wam, że ja zawsze chciałam mieć kalendarz adwentowy z biżuterią, ale nie mam przykutych uszu, więc no tak średnio by mi się przydało i nie noszę y, łańcuszków na szyjniku żadnych. Y, no, ale myślałam, żeby sobie właśnie przebić uszy na studniówkę, żeby mieć jakieś ładne kolczyki, ale nie wiem, nie wiem co o tym myśleć. Ojejku, zobaczcie, jakie śliczne świąteczne case'y. Akurat na mój, na jedenastkę. Mega śliczne. Właśnie tutaj w Sinsayu macie. Tutaj są w ogóle jakieś krawaty takie e, z pierniczkami. Co to jest? Aha, to jest to na kabel, ale cute, ojejku. Żeby wam się kabel nie zniszczył. Macie tutaj właśnie za sześć złotych. Strasznie słodkie, a tutaj w kształcie takiej choinki. Sama bym sobie takie kupiła. Uuu, a tutaj macie takiego reniferka. Mega słodko. Dobra, słuchajcie, wychodzimy. Lecę szybko do tego Tediego, bo zaraz nie kupię tych długopisów, a to byłby trochę lekki przypał, słuchajcie, no. Już nie będę tutaj zwracać uwagi na te świąteczne ozdoby, przyjdziemy sobie w inny dzień, bo teraz szybko przed zamknięciem sklepu, ale nagrałam jakąś tam przebitkę właśnie z jakimiś ozdobami, także lecimy po długopisy. Dobra, i w sumie nie wiem jakie, czy wziąć takie z Bika, te co zawsze biorę, czy jakieś inne. Te z Bika i z Papermate są moje ulubione, ale powiem wam, że nie widzę w ogóle tych długopisów czarnych. Widzę stoisko Bika, ale nie widzę tych długopisów, kurde. Okej, znalazłam, ale tylko niebieskie. Halo, no na pewno jest yy, cyrkiel i linijka. Dobra, słuchajcie, idę do Dealza. Mamy to. Wróciłam i w ogóle szyba mi trochę zamarzła, więc czekam, aż mi odmrozi się. E, I tak, kupiłam właśnie te długopisy czarne z Bika i kupiłam sobie jeszcze y, kawę. Uwielbiam tę kawę ze Starbucksa właśnie z Biedronki, także tak. Yy, I lecimy do domu. Będę właśnie pewnie potem robiła live'a na TikToku, bo ostatnio się kręciłam od miesiąca i robię live'a na TikToku. No i przy okazji będę właśnie pewnie rozwiązywać sobie maturki z matmy. <laughs> Taki wieczór dzisiaj się zapowiada.